Potraktuj to jako wielki eksperyment i eksplorację Twojego niezbadanego potencjału. Nie ma potrzeby się spieszyć, ponieważ wszechświat działa według własnego harmonogramu. Pamiętaj jednak, że jesteś architektem swojej rzeczywistości. Dzięki praktyce możesz osiągnąć rzeczy, których pragniesz i zmienić swoje życie w sposób, który kiedyś wydawał się niewyobrażalny. Po uruchomieniu uwolnij swoje manifestacje we wszechświecie jak bumerang i wierz, że do ciebie wrócą. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego gdy o kimś myślisz, nagle pojawia się jego imię lub ta osoba dzwoni? Albo gdy o czymś myślisz niespodziewanie, pojawia się to na ekranie twojego telefonu lub w czymś, z czym jesteś połączony. Cóż to dlatego, że wszystko we wszechświecie jest energią. Skoro wszystko jest energią, nawet najmniejsza cząstka czegokolwiek we wszechświecie jest połączona. Ruchy planet, życie ludzi, nawet atomy i cząstki subatomowe, wszystko jest połączone. To, co dzieje się w jednej części świata lub wszechświata, jest połączone i ma pewien wpływ na inną część. Teraz możesz się zastanawiać, jak to się ma do manifestacji lub prawa przyciągania. Pozwól, że przedstawię Ci technikę lustra. Wyobraź sobie świat, w którym Twoje myśli działają jak magiczne lustro, odzwierciedlając te same doświadczenia, o których marzysz. Sugeruje to, że rzeczywistość, którą widzisz, jest bezpośrednim odzwierciedleniem Twoich wewnętrznych myśli, przekonań i emocji. Mówiąc prościej, energia, którą emitujesz, wraca do Ciebie jak sytuacje i wydarzenia, których doświadczasz. Technika lustra bierze swoją nazwę od odblaskowej natury luster. Tak jak lustro wiernie pokazuje to, co jest przed nim, ta technika polega na używaniu lustra jako narzędzia do autorefleksji i osobistej transformacji. Ta praktyka może mieć głęboki wpływ na nasze życie i nie ogranicza się tylko do sfery duchowej. Jest ona powiązana z procesem manifestacji, podobnie jak widzimy nasze odbicie w lustrze. Dla tych, którzy szukają zmiany, którzy pragną dążyć do dobrobytu, sukcesu, bogactwa, zdrowia i szczęścia, manifestacja oparta na prawie przyciągania jawi się jako istotna ścieżka. Wykorzystanie techniki lustra w tej podróży transformacji w celu osiągnięcia celów i przekształcenia pragnień w rzeczywistość jest kluczowe. Jednak aby technika lustra była skuteczna, musisz najpierw zacząć od zmiany rzeczy w sobie.
Oznacza to dostosowanie tego, jak siebie postrzegasz i jak myślisz. Pamiętaj, aby coś sprowadzić do naszego życia, musimy porzucić nasze stare ja. Ta koncepcja odrodzenia jest niezbędna w tym procesie. Jeśli nadal będziesz robić to samo i powtarzać te same wzorce, nieuchronnie będziesz osiągać te same rezultaty, dzień po dniu. Dlatego pierwszym krokiem do sukcesu i zmiany w życiu jest porzucenie swojego starego ja, pokonanie swoich wewnętrznych demonów. Teraz zagłębmy się w technikę. Często uczy się nas, co powinniśmy robić, ale tylko nieliczni skupiają się na tym, czego nie powinniśmy robić. Zrozumienie, czego nie robić, jest równie ważne jak wiedza, co należy robić. Negatywna samokrytyka jest czymś, w czym wielu z nas uczestniczy w ciągu dnia. Frazy takie jak nie jestem w stanie zarabiać pieniędzy, nie jestem dobrym człowiekiem, nie zarabiam wystarczająco dużo lub nie mogę nic osiągnąć w życiu, mogą stać się stałą częścią naszego wewnętrznego dialogu. Jeśli to brzmi znajomo, ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że nieświadomie prosisz wszechświat o więcej tego samego. Lustro rzeczywistości odzwierciedla to, w co wierzysz, więc miej świadomość tej mocy. Kluczem do techniki lustra jest przekształcenie naszego systemu przekonań, zmiana sposobu, w jaki postrzegamy i myślimy o sobie. Lustro odzwierciedla naszą perspektywę na życie, w tym nasze nastawienie do pieniędzy. Często nasze opinie na temat pieniędzy są kształtowane przez uwarunkowania społeczne, co sprawia, że wierzymy, że zarabianie pieniędzy jest z natury trudne i wymaga ogromnego wysiłku. Te zakorzenione przekonania zostały głęboko w nas wpojone przez lata. Aby rozpocząć zmianę, musimy najpierw oddzielić nasze przekonania od środowiska zewnętrznego i stworzyć własne afirmacje. Wiele naszych przekonań powstało z powodu norm społecznych i ograniczających wzorców myślenia. Aby zamanifestować nową rzeczywistość, musimy stworzyć afirmacje, które będą zgodne z naszymi celami. Rozpocznijmy tę transformację od potężnej afirmacji twierdzącego oświadczenia, które rozpali Twoje aspiracje. A teraz ekscytująca część, potwierdzenie. Wyobraź sobie, że w coś wierzysz, ponieważ widzisz znaki, które to potwierdzają. Na przykład jeśli rozważasz projekt biznesowy i słyszysz wiadomości o recesji, możesz dojść do wniosku, że to nie jest odpowiedni moment. Ale co jeśli ta recesja stanowi złotą okazję?
Czasami trudne chwile mogą być pełne potencjału. Przełom polega tutaj na zmianie perspektywy. Uznaj, że zawsze istnieje kosmiczne mrugnięcie zachęty ze strony wszechświata. To jak znalezienie dowodów na poparcie Twojej afirmacji. Uwierz, że możesz prosperować w obfitości, a odkryjesz tego dowody. Twoja afirmacja staje się rzeczywistością, ponieważ Ty ją urzeczywistniasz. Nadszedł czas, aby zmienić sposób myślenia, zwłaszcza jeśli chodzi o Twoje nastawienie do pieniędzy lub jakiegokolwiek ważnego celu, który realizujesz. Pamiętaj, że nie chodzi tylko o pieniądze, może to dotyczyć zdrowia, miłości lub zdobycia wymarzonej pracy. Chodzi o wiarę w swoje marzenia całym sercem. W tej chwili wszechświat przybija Ci piątkę, aby zachęcić Cię do realizacji Twoich aspiracji. Liczy się każdy mały krok. Możesz jeszcze nie pływać w milionach i to jest w porządku. Zacznij od małej kwoty, na przykład $20 i obserwuj, jak rośnie. To jak zapowiedź obfitości, która na ciebie czeka. Znaki będą pojawiać się wszędzie, zachęcając cię, gdy będziesz przyciągać coraz więcej tego, czego pragniesz. Pamiętaj, pomyśl o tym, czego pragniesz i znajdź coś, co potwierdzi twoją wiarę w dokonywanie zmian i przyciąganie obfitości w życiu. Zaufaj wszechświatowi. Jeśli skupisz się na bogactwie, obfitości i sukcesie, wszechświat ci to odda. Porzuć ograniczające przekonania zakodowane w twoim umyśle i stwórz nową rzeczywistość, która przyciąga tylko obfitość i dobrobyt. Znajdź więc coś, co potwierdzi twoją wiarę w zmianę i przyciąganie obfitości w życiu. Zaufaj wszechświatowi. Jeśli skupisz się na bogactwie, obfitości i sukcesie, wszechświat ci to odda.